Hej, to Ola, witam w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z czytelniczym podsumowaniem maja. Zrobimy dokładnie to samo, co we wrap-upie kwietniowym, czyli za kamerą siedzi Michalina z listą przeczytanych książek oraz ze stoperem, a ja przed kamerą będę musiała Wam pokrótce streścić książkę i ją zrecenzować w minutę. Zasady są mniej więcej takie same. Będę mówić szybko i pewnie mało składnie. Miśka po trzydziestu sekundach będzie mi dawać znaki, żebym się już streszczała, a przy pięćdziesięciu, żebym się zawijała. Wiem, że nie pójdzie najlepiej, <laughs> ale trzymajmy za mnie kciuki. Christina Lauren, Miłość i inne słowa. Jest to książka, którą przeczytałam w kwietniu, ale wtedy o niej zapomniałam, więc teraz wracam do niej. O G książka z motywem nasze dziecko musi wyjechać z wielkiego miasta na wakacje, kupmy jakiś domek na zadupiu. I w tej historii śledzimy losy Maisie, która wraz z tatą właśnie wyjeżdża z Fra- z San Francisco na zadupie. Maisie straciła mamę, kiedy była mała i mama zostawia po sobie listy, które mają pomóc nawigować nastoletnie życie naszej głównej bohaterki. Maisie jest cicha, zamknięta w sobie, ale właśnie na tym zadupiu poznaje Eliota, którego łączy z Maisie miłość do książek. Bohaterowie najpierw się zaprzyjaźniają, później łączy ich uczucie romantyczne. dziesięć lat temu coś się wydarzyło, nie rozmawiali ze sobą, aż nagle wpadają na siebie znowu w San Francisco i próbują odbudować to, co kiedyś się rozpadło. To, co się dzieje w przeszłości, bardzo mi się podoba, to, co się dzieje w teraźniejszości, jest za długie i zbyt rozwlekłe i ostatecznie dam trzy na pięć gwiazdek. Tarah DeWitt to zabawne uczucie. Mamy tutaj główną bohaterkę, która jest stand-uperką i jej występy są bardzo chaotyczne, dziwne, ekscentryczne, ale uwielbia to, co robi i jej najlepszy przyjaciel jest jej menadżerem i on też pragnie dla naszej głównej bohaterki sukcesu. Więc mimo, że znają się tylko trzy lata, zrobią dla siebie wszystko i między innymi, żeby rozpędzić trochę karierę naszej głównej bohaterki, yy, nasi główni bohaterowie muszą udawać, że są w związku i śledzimy losy bohaterów na przestrzeni tam kilku miesięcy. Bohaterowie generalnie od początku się w sobie skrycie podkochują i jeszcze nasz menadżer ma córkę, która jest niesłysząca, a nasza główna bohaterka zna język migowy i tworzą bardzo uroczą rodzinkę. Wszystko jest super, wszystko jest troszeczkę inne i tak naprawdę fajnie się to czyta, aż pod koniec dzieje się to samo co wszędzie i byłam troszeczkę taka zawiedziona. trzy siedemdziesiąt pięć, bardzo dobra rozrywka, liczyłam na więcej, bo zapowiadało się bardzo, bardzo dobrze. Katherine Center Bodyguard. Miało to być chyba takie Miss Agent, ale nie do końca wyszło. Nasza główna bohaterka jest pasjonatką swojej pracy, jest ochroniarką, jest zamknięta w sobie, skupiona na pracy, bla, bla, bla. Rozstała się ostatnio z chłopakiem, z którym będzie współzawodniczyć o awans. I żeby pokazać, że zasługuje na to stanowisko, musi zostać ochroniarką gwiazdy firmowej, który jakiś czas temu wyprowadził się z Hollywood, teraz wraca, ponieważ jego mama zachorowała i wraca też jego stalkerka, więc nasza główna bohaterka musi go ochraniać, więc wyjeżdża z nim na wieś do domu jego matki i udają, że się ze sobą spotykają. Bardzo dziwny humor, postacie bardzo karykaturalne, kompletnie nie dla mnie. I chyba nie przeczytam już nic więcej Katherine Center. Dwie gwiazdki, dwa dwadzieścia pięć, bo bardzo, bardzo, bardzo szybko się uczytało, ale Nie polecam. Dużo cringe'u, mało machania nóżkami. Emily Henry, ludzie, których spotykamy na wakacjach, śledzimy losy Alex i Poppy. Nasi główni bohaterowie poznali się na studiach i byli kompletnie od siebie różni, nie chcieli mieć ze sobą nic wspólnego, aż Alex po pierwszym roku wracał do swoich rodzinnych stron i okazało się, że Poppy też jest z tych stron i razem zrzucili się na paliwo, żeby wrócić do domu. I zaczynają ze sobą rozmawiać, okazuje się, że wiele rzeczy ich łączy, więc Poppy, która jest bardziej ekstrawertyczna, mówi: dobra, to wyjedźmy razem, zróbmy coś fajnego, zróbmy to po taniości, zaprzyjaźnijmy się. I to działa. Bohaterowie przez kolejne osiem lat spędzają każde wakacje razem, aż dwa lata temu coś się wydarzyło, bohaterowie przestają ze sobą rozmawiać i dwa lata po tych wydarzeniach Poppy jest taka: odezwę się do mojego najlepszego przyjaciela. Wtedy ostatni raz byłam szczęśliwa, kiedy z nim rozmawiałam. Musimy wrócić do tego, co było, mimo że skrycie się w nim podkochuje, ale cii, o tym nie mówmy. Nie polubiłam głównych bohaterów, więc ostatecznie dałam trzy i pół. Dalej dobra książka, ale Beach Read Emily Henry jest to książka, w której śledzimy losy January Andrews, której życie ostatnio się troszeczkę rozwaliło. Rozstała się z chłopakiem, wyprowadziła się z mieszkania w Nowym Jorku, nie ma pieniędzy, nie ma motywacji, nie ma mm, tego pomysłu na napisanie nowej książki, a musi ją napisać w ciągu najbliższych trzech miesięcy, więc postanawia wyprowadzić się do domku nad jeziorem, które zostawił jej, który zostawił jej jej tata, ale tata po śmierci okazało się, że miał wiele sekretów i generalnie January nie chciała mieć z nim nic wspólnego, no ale nie ma pieniędzy, musi napisać książkę, więc postanawia na wakacje wprowadzić się do tego domku, sprzedać go, napisać książkę. Okazuje się, że obok mieszka jej największy rywal z czasów studiów. Long story short, yy, przystojny yy, Gus Gus August, jak on się nazywa? Everett. Postanawiają rywalizować, kto napisze szybciej książkę w stylu tego drugiego, ta osoba wygra i <laughs> nie wiem, co powiedzieć, nie zdążyłam. Dobra, cztery na pięć. Emily Henry, Funny Story. Historia trzydziestoparoletniej Daphne, która jest bibliotekarką, mieszka ze swoim narzeczonym, wszystko ma być dobrze, ma ustatkowane życie, aż jej narzeczony wraca ze swojego kawalerskiego i mówi, że na tym kawalerskim jego najlepsza przyjaciółka wyznała mu miłość i on w sumie też ją kocha, więc wyjadą teraz na tydzień, a Daphne ma czas, żeby spakować swoje rzeczy i się wyprowadzić. Daphne nie wie, co ze sobą zrobić, no bo nie spodziewała się takiego zwrotu akcji i wtedy wpada do domu Miles, czyli chłopak przyjaciółki swojego narzeczonego, więc yy, razem, żeby troszeczkę ogarnąć się w życiu, postanawiają razem zamieszkać. I pierwszą połowę książki czyta się super, ponieważ widzi się zagubionych bohaterów, którzy pragną szczęścia. W drugiej połowie książki wychodzą traumy naszych głównych postaci i z nimi nie do końca się już zgadzałam i nie ogarniałam, co tam się dzieje i dlaczego. Ostatecznie trzy siedemdziesiąt pięć. Happy Place Emily Henry, moja ulubiona książka Emily Henry, ale jest dosyć smutna. Mamy tutaj paczkę przyjaciół, która się utworzyła na studiach i co roku wyjeżdżają na wakacje do swojego szczęśliwego miejsca, do tam domku w Bar Harbor.
Tak czy siak. Nasi bohaterowie razem dorastali, byli swoimi besties na dobre i na złe. Od paru lat troszeczkę po skończeniu studiów zaczęli się od siebie oddalać. Na tyle, że przyjaciele nie wiedzą, że nasza główna bohaterka rozstała się ze swoim narzeczonym sześć miesięcy temu i teraz wszyscy są po raz ostatni w tym domku w Bar Harbor i nasi bohaterowie stwierdzają, że dobra, przetrzymają jakoś ten tydzień, nie będą mówić, że się rozstali, no i co się może wydarzyć. Smutne, urocze, nostalgiczne, trafia mnie w serduszko, zarazem nie mogę tej książki czytać w kółko, bo za dużo na niej płaczę. cztery trzydzieści pięć na pięć. Carley Fortune One Golden Summer. Taka trochę nieoficjalna druga część każdego kolejnego lata, ponieważ opowiada o bracie głównego bohatera z pierwszej książki, ale historia jest z perspektywy dziewczyny, która nie miała nic wspólnego z pierwszą książką. Alice ma trzydzieści parę lat, jest fotografką, która przeżywa trochę kryzys ćwierć wieku i postanawia na wakacje wyjechać wraz z babcią właśnie do miejscowości, w której działa się akcja każdego kolejnego lata. Przypomina sobie, jak to było, kiedy miała siedemnaście lat i miała, miała chęci spróbować tylu nowych rzeczy, ale się ubała i postanawia to zrobić w te wakacje i z, z pomocą przychodzi jej Charlie Florek. Ta książka ma wiele fajnych elementów, jest właśnie relacja y, wnuczki i babci, y, jest Charlie Florek, jest mała miejscowość, ale wszystko jest opowiedziane, a nie pokazane i to mi przeszkadzało. trzy na pięć gwiazdek, urocze, ale liczyłam na więcej. Wielki mur z Winnipeg i ja, Mariana Zapata. Jest to typowa książka Mariany Zapaty. Mamy naszą główną bohaterkę Vanessę, która jest gosposią, asystentką, social media, planerką Wielkiego Muru z Winnipeg, czyli futbolisty z Kanady. Mimo że ma dobrze płatną pracę, postanawia ją rzucić, bo widzi, że Wielki Mur z Winnipeg w ogóle jej nie docenia i nie ma skrupułów, żeby iść dalej ze swoim życiem i spełniać swoje pasje. Kiedy wyprowadza się z domu Aidena, Aiden jest taki, hej, w sumie jednak to cię potrzebuję. Nie wiem, jak do tego dochodzi, ale namawia ją na to, żeby ona się z nim hajtnęła dla zielonej karty, więc Vanessa wraca do tego domu i przez kolejne parę miesięcy udają, że są narzeczeństwem, a później małżeństwem. No i tam się przed sobą otwierają, ale typowa Mariana Zapata. On jest grumpy, on jest chamem, ona jest super niezależna i ma bardzo dziwne poczucie humoru. dwa dwadzieścia pięć na pięć. Leigh Bardugo, Dziewiąty dom, pierwsza część serii Alex Stern. Alex Stern jest ostatnią osobą, której byście się spodziewali na Yale, na jakiejkolwiek uczelni wyższej tak naprawdę, ponieważ chyba nawet nie skończyła liceum. Była ćpunką, była bezdomna, wiele się w, niej, w jej życiu działo, ale przede wszystkim widzi zmarłych i dlatego Yale postanawia dać jej ofertę nie do odrzucenia i w zamian za bezpieczeństwo chcą ją mieć w swoich tajnych stowarzyszeniach, żeby pomogła tam im z różnymi rzeczami. Generalnie przez większość książki nie wiedziałam, o czym jest ta książka, więc powiem Wam, że jest, że chodzi w niej o rozwiązanie sprawy morderstwa. Ciekawa, czasami mi się dłużyło, miała lepsze i gorsze momenty, ale dobrze się bawiłam. cztery na pięć gwiazdek. Annabel Monaghan, Summer Romance. Jest to historia o trzydziestosiedmioletniej matce trójki dzieci, której dwa lata temu zmarła matka, rok temu jej mąż powiedział, że chce się z nią rozwieść i ona dopiero teraz, po przetrawieniu tych wszystkich emocji, postanawia zacząć żyć i daje sobie właśnie takie wakacje na rozruch. Kiedy zdejmuje pierścionek z palca, od razu tego samego dnia jej pies obsikuje pięknego nieznajomego. I nasza główna bohaterka spędzi z nim wakacje i będą się dziać różne rzeczy. Generalnie wszystko byłoby spoko, gdyby nie to, że nasza główna bohaterka postanawia postawić siebie na pierwszym miejscu i rzeczywiście to robi. Nie dba o uczucia innych i mi to przeszkadzało. Szczególnie, że miała trzydzieści siedem lat. Mogło być lepiej. Chłopak był uroczy, dzieciaki były urocze, ona nie zyskała mojej sympatii, dlatego tylko trzy i pół gwiazdki. Nie była to zła książka.
Liz Tomforde Play Along.
We did it. <laughs>
We did it, little brother. You and me. How lucky am I that I got a best friend and a brother all at once?
Liz Tomforde Play Along. Jest to czwarta część Wind City, czyli serii o przystojnych sportowcach. W każdej książce przystojny ziomek schodzi się z piękną kobietą. W tej książce głównym bohaterem jest Isaiah, który jest baseballistą i od kilku lat podrywa Kennedy, która jest fizjoterapeutką w tej drużynie, ale zauważył, że parę miesięcy temu Kennedy zdjęła obrączkę ze swojego palca i teraz postanawia rzeczywiście się dla niej zmienić i rzeczywiście zawalczyć o jej serce. Nie do końca to idzie, bo ona jest wycofana, jest profesjonalistką, jest chłodna, ma go w dupie, aż pewnego dnia spotykają się razem w Vegas i od słowa do słowa, od drinka do drinka kończą yy, zaślubieni i to bardzo szybko wycieka do gazet, więc żeby Kennedy nie, nie straciła swojej posady, muszą udawać, że są razem. No i dojrzewają przy sobie, otwierają się i jest to naprawdę bardzo, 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 bardzo urocza historia. cztery na pięć gwiazdek. Chyba najlepsza z tej całej serii, mimo że bardziej lubię Kaja i Miller. I to tyle. Nie powiedziałam Wam za dużo o Beach Read, ale nie udawajmy, to był mój chyba czwarty reread, więc mam nadzieję, że już słyszeliście opinię o tej książce. Może było trochę lepiej? Było trochę lepiej?
Mm, mam wrażenie, że szybciej nam poszło w kwietniu.
Bo tam mówiłam krócej. Przeszkadzało mi przy edytowaniu poprzedniego filmiku, że o niektórych książkach mówiłam tylko o fabule przez minutę i nie powiedziałam Wam nic więcej, nawet nie do końca streściłam fabułę. A z drugiej strony o innej książce powiedziałam trzy zdania i po dwudziestu sekundach byłam taka, no i wystarczy. I to tyle. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Trzymajcie się cieplutko, widzimy się następnym razem, buziaczki.